Dzień dobry. Zaczynamy sobie dzień z ONESIE. Bziczek mały szaleje na kaloryferze. Ale ty się robisz coraz poważniejsza na twarzy, no. Te dzieci tak szybko dorastają. Dawaj, bziucho. <laughs> Dawaj, bziucho. Ciepło na kaloryferku, tak? Ej. Nie, nie gryź mnie, łobuziaku. Ja ci miziam po brzuszku, a ty mnie gryziesz, paskudo? Jak tak można? Dupka ci spadnie, zobaczysz. No, no, no. Ty kierdziołku mały. Wiesz, nie musisz naprawiać kaloryfera, on działa. Nie gryź mnie! No. O proszę, i wychodzi, i wychodzi, jakie z niej to ziółko. Łobuz mały. Proszę bardzo, jaki wściekły kot. O proszę, jaka agresja. Proszę bardzo. O! Się wkurzyła dziewczyna. Co masz na nosie? Co masz na nosie? No, masz coś na nosie, chcę ci to zdjąć. Pozwolisz czy nie? Dawaj nos. No daj ten nos. O matko! Daj ten nos. Tutaj. O nie, własny ogon, żeby gryźć. Kto to widział? No! <laughs> Ojej, ojej. Ktoś tu dostał nową zabawkę, bo popsuł poprzednią troszkę, tak? I,
Ale to zaraz się naprawi.
i to jest nowa zabaweczka, bo kradnie mi gumki. I mamy jeszcze jedzonka trochę nowego na próbę. No i najważniejsze, czyli drapaczek. I zobaczymy, czy będzie jej się podobać, czy nie. Dziś będziesz miała nową miejscówę do drapania. Jeśli będziesz musiała łóżka drapać, kanapy. Łatwy w obsłudze jest?
No raczej tu nie widzę skomplikowania.
Nowa mysia? Tutaj jeszcze chciałam pokazać, że kupiliśmy jej taką szczotę do czesania. Zobaczymy, czy będzie jej się podobało. Daj się uczesać. Daj się uczesać.
See for yourself. I'm weaker than I was when I fell. Tremors faintly dispelled.
O, chyba się jej spodobał stojaczek. No na pewno jej się podoba ta mysza na nim. Ale teraz będziesz miała łatwo wejść na tą szafkę, co? O! Będę drapała, czy nie? Ale mam zabawę nową, co?
With violence and noise, I don't wanna be here when the love runs out. It's too late for you. Covered by a haze and the shade of doubt. It's too late for you.